Dziś porozmawiamy o recesji dziąseł. Jest to duży problem, który dotyka wielu starszych ludzi. Recesja dziąseł to w rzeczywistości obkurczanie się dziąseł, przez co odsłaniają się korzenie zębów. Często towarzyszą jej objawy takie jak krwawienie dziąseł, nadwrażliwość zębów i dyskomfort. Kiedy pójdziecie Państwo do lekarza, prawdopodobnie usłyszycie, to recesja dziąseł jest to zmiana zwyrodnieniowa nieodwracalna. Nie da się tego wyleczyć. Proszę po prostu bardziej dbać o higienę jamy ustnej. Słysząc słowo nieodwracalna, czy nie czujecie Państwo ukucia w sercu i poczucia beznadziei? Czy naprawdę możemy tylko bezradnie patrzeć, jak nasze dziąsła cofają się kawałek po kawałku, zęby zaczynają się chwiać, aż w końcu przedwcześnie je tracimy? Spokojnie, dzisiaj mam dla Państwa dobrą wiadomość: recesja dziąseł wcale nie jest nieodwracalna. Z perspektywy medycyny chińskiej istnieją sposoby na recesję dziąseł. To wcale nie jest tylko problem jamy ustnej, ale bardzo, bardzo ważny sygnał alarmowy, który wysyła Państwu wasz organizm. Mówi on: gospodarzu, w naszym ciele brakuje energii życiowej, kij, krwi. Recesja dziąseł jest objawem niedoboru, manifestacją braku energii w wielkim systemie, jakim jest nasz organizm. W dzisiejszym filmie dokładnie wyjaśnię Państwu trzy kwestie. Po pierwsze, dlaczego w organizmie brakuje energii, jak dokładnie ta energia ucieka. Po drugie, dlaczego niedobór energii prowadzi do recesji dziąseł. Po trzecie, kluczowa sprawa, cztery praktyczne metody, dzięki którym możemy sami w domu bez wydawania dużych pieniędzy zatkać ten wyciek, uzupełnić energię i sprawić, że cofnięte dziąsła odrosną. Dzisiejsza treść jest bardzo praktyczna. Jeśli tylko Państwo ją zrozumieją i zastosują w praktyce, poprawi się nie tylko problem z dziąsłami, ale także ogólny stan Państwa energii i ducha. Zanim przejdziemy do głównego tematu, jeśli troszczycie się Państwo o zdrowie swoje i swoich bliskich, proszę kliknąć przycisk subskrypcji poniżej i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić przyszłych, bardziej praktycznych treści na temat zdrowia. Na naszym kanale Kroki do Długowieczności poruszamy prawdy o zdrowiu, o których media głównego nurtu rzadko mówią otwarcie. Jeśli podoba się Państwu to, czym się dzielimy, prosimy o wpisanie 1 w sekcji komentarzy. Będzie to dla nas najcieplejsze wsparcie w dalszym tworzeniu. Zapraszamy również do dzielenia się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w sekcji komentarzy poniżej. Dobrze, zaczynajmy naszą dzisiejszą podróż ku zdrowym dziąsłom. Na początek wyjaśnimy sobie prawdę o recesji dziąseł. Użyję porównania, które pomoże Państwu łatwo to zrozumieć. Nasze zdrowe dziąsła są jak mocno nadmuchany balon.
Są różowe, pełne i ciasno otulają korzenie każdego zęba, zapewniając im najsolidniejszą ochronę. A jak w medycynie chińskiej nazywa się to powietrze, które wypełnia balon, nazywa się je energią życiową ki i krwią. Energia życiowa i krew to podstawowa energia funkcjonowania naszego organizmu. Gdy mamy jej pod dostatkiem, to tak jakby wszystkie narządy w naszym ciele były w pełni napompowane. Nasze narządy wewnętrzne działają prawidłowo, ręce i nogi są silne, cera jest rumiana, a włosy czarne i śniące. Oczywiście nasze dziąsła również są wtedy pełne i mocne. No dobrze, a czym w takim razie jest recesja dziąseł? To sytuacja, w której z balonu zaczyna uciekać powietrze. Kiedy z balonu powoli uchodzi powietrze, staje się on zwiotczały, pomarszczony i traci elastyczność. Z naszymi dziąsłami jest tak samo. Kiedy w organizmie brakuje energii życiowej i krwi i nie dociera ona do dziąseł w obrębie głowy i twarzy, dziąsła nie otrzymują wystarczającego odżywienia. Powoli zaczynają głodować i pragnąć. Efektem jest ich obkurczanie się. Ze stanu pełności stają się zwiotczałe i cofnięte, a ich kolor zmienia się ze zdrowego różu na blady lub ciemnoczerwony. Korzenie zębów, tracąc ochronę dziąseł, stopniowo się odsłaniają. Jak więc Państwo widzą, źródło recesji dziąseł nie leży w zębach ani w samych dziąsłach, ale w osłabieniu całego naszego organizmu. To nie jest odosobniona choroba, lecz typowy objaw spadku ogólnego poziomu energii w ciele. To tak jakby bateria w Państwa telefonie miała tylko 5% i nieustannie migała na czerwono, ostrzegając Was. Dziąsła to czerwona lampka, którą zapala Wam organizm. Skoro już wiemy, że recesja dziąseł jest spowodowana wyciekiem energii życiowej i krwi, to w jaki sposób ta energia z naszego ciała ucieka? Ogólnie rzecz biorąc, istnieją trzy główne przyczyny. Trzy przyczyny utraty energii życiowej i krwi. Pierwsza przyczyna to chroniczna utrata. Ta sytuacja jest najczęstsza. Współcześni ludzie żyją w ogromnym stresie, co prowadzi do poważnego wewnętrznego wyczerpania. Nadmierne myślenie i zamartwianie się, zbyt intensywna praca umysłowa. Z perspektywy medycyny chińskiej tego rodzaju wysiłek umysłowy i troski najbardziej zużywają energię życiową, kij, krew, serca i śledziony. A śledziona jest naszym źródłem produkcji energii życiowej i krwi, czyli fabryką, która ją wytwarza. Z jednej strony fabryka produkuje, a z drugiej strony mózg, ten wielki pożeracz prądu, bezlitośnie ją zużywa. Czy na dłuższą metę produkcja może nadążyć za zużyciem? Co więcej, wiele osób obecnie regularnie zarywa noce i cierpi na niedobór snu.
Wielu przyjaciół w średnim i starszym wieku również ma problemy ze snem, albo mają trudności z zasypianiem, albo często budzą się w nocy, albo budzą się przed świtem i nie mogą już zasnąć. Trzeba wiedzieć, że nocny sen, zwłaszcza między godziną 23:00 a 3:00 w nocy, to czas, kiedy aktywne są meridiany wątroby i pęcherzyka żółciowego. Jest to złoty czas na samonaprawę organizmu, uzupełnianie energii i produkcję świeżej krwi. Jeśli chronicznie źle sypiacie, to tak jakby bateria waszego ciała każdego dnia była tylko rozładowywana, a nie ładowana. Deficyt energii staje się coraz większy. Jest jeszcze jedna kwestia: długotrwałe siedzenie i brak ruchu. Obecne życie jest wygodne, wszędzie dojedziemy samochodem, na piętro wjedziemy windą, a w domu spędzamy długie godziny siedząc przed telewizorem lub z telefonem. W medycynie chińskiej mówi się, długie siedzenie szkodzi mięśniom. Mięśnie oznaczają tu nasze mięśnie i kończyny, ale oczywiście także dziąsła. Długotrwały brak ruchu sprawia, że energia życiowa i krew w całym ciele stagnują jak woda w stawie. Przy słabym krążeniu, jak cenne składniki odżywcze mają dotrzeć do tak odległych miejsc, jak dziąsła na głowie, nazywa się to niedokrwieniem obwodowym. Kiedy te chroniczne straty utrzymują się, zauważycie Państwo, że oprócz recesji dziąseł mogą pojawić się inne objawy, takie jak ciągłe uczucie zmęczenia i braku energii, wzdęcia i niestrawność po jedzeniu, ziemista cera. Wszystkie te objawy to tak naprawdę jedna rodzina, objawy niedoboru energii życiowej i krwi. Druga przyczyna to osłabienie nerek, niedobór w nerkach. Jeśli niedobór energii życiowej i krwi jest przyczyną powszechną, to dla osób w średnim i starszym wieku istnieje jeszcze jedna głębsza i kluczowa przyczyna: osłabienie nerek. W medycynie chińskiej istnieje bardzo ważne powiedzenie: nerki zarządzają kośćmi, a zęby są nadwyżką kości. Co to oznacza? Oznacza to, że nerki są głównodowodzącym, który zarządza wzrostem, rozwojem i naprawą wszystkich kości w ciele. A nasze zęby osadzone są w kościach wyrostka zębodołowego, są przedłużeniem i końcowym elementem szkieletu. Dlatego siła naszych zębów i pełność dziąseł są bezpośrednio związane z tym, czy nasza energia nerek jest wystarczająca. Możecie Państwo wyobrazić sobie nerki jako korzenie wielkiego drzewa, tylko jeśli korzenie są głęboko i mocno osadzone w ziemi, pień i liście powyżej mogą być bujne i zdrowe. Gdy energia nerek jest obfita, kości są mocne, zęby są solidne, a dziąsła otulające zęby są naturalnie zdrowe.
Jak więc ocenić, czy macie Państwo skłonność do osłabienia nerek? Proszę sprawdzić, czy oprócz recesji dziąseł występują u Państwa następujące objawy. Włosy wypadają garściami, pojawia się coraz więcej siwych włosów. W medycynie chińskiej mówi się, że kwintesencja nerek manifestuje się we włosach. Pamięć wyraźnie się pogarsza, ciągle się coś gubi i zapomina. Nerki zarządzają kośćmi, produkują szpik, a mózg jest morzem szpiku. Dolna część pleców i kolana są stale obolałe i słabe. Lędźwie są siedzibą nerek. Słuch się pogarsza, a nawet pojawiają się szumy uszne. Nerki otwierają się do uszu. Częste wstawanie w nocy do toalety. Nerki zarządzają wodą i odpowiadają za oddawanie moczu i kału. Jeśli macie Państwo 2 lub 3 z powyższych objawów, należy potraktować to bardzo poważnie. Oznacza to, że fundamentalna energia waszych nerek jest już niewystarczająca. Recesja dziąseł jest tylko zewnętrznym przejawem osłabienia nerek w jamie ustnej. Trzecia przyczyna: nagły kolaps energetyczny. Oprócz powolnej, chronicznej utraty istnieje również sytuacja, która przypomina nagłe przekucie balonu igłą. Powietrze ucieka w mgnieniu oka, na przykład po przebyciu ciężkiej choroby lub dużej operacji. Mówi się, że ciężka choroba zużywa energię życiową ki. U kobiet poród również wiąże się z ogromnym zużyciem energii życiowej i krwi. Przeżycie w krótkim czasie ogromnego wstrząsu psychicznego, jak śmierć bliskiej osoby czy poważne problemy rodzinne, może spowodować nagłe załamanie psychiczne. Te nagłe, ogromne straty powodują gwałtowny spadek poziomu energii w organizmie. Wiele osób ma takie doświadczenie po ciężkiej chorobie, nagle zauważają, że bardzo się postarzeli, a dziąsła zaczęły się gwałtownie cofać. Jest to właśnie wynik nagłego wysysania energii. Dobrze teraz znamy przyczyny wycieku energii życiowej i krwi z organizmu, czyli fundamentalne przyczyny recesji dziąseł. Najważniejsze pytanie brzmi, co możemy zrobić, aby uzupełnić utraconą energię i sprawić, by cofnięte dziąsła odrosły. Są 4 metody, które mogą to osiągnąć. Jednak muszę powiedzieć szczerze, uzupełnianie energii to proces powolny i wymagający cierpliwości. To nie jest tak, że zażyjemy jakiś cudowny lek i po 3 czy 5 dniach będzie po problemie. Trzeba mieć cierpliwość i włączyć dobre nawyki w każdy dzień. Kluczem jest wytrwałość. Proszę, abyście Państwo dobrze zapamiętali te 4 metody. Metoda pierwsza: trzymaj się fundamentów, śpij dobrze. Dobry sen to najlepszy suplement na świecie.
Spośród wszystkich metod sen umieszczam na pierwszym miejscu, ponieważ dla osób w średnim i starszym wieku jakość snu bezpośrednio decyduje o zdolności regeneracyjnej organizmu. Proszę, abyście Państwo koniecznie kładli się do łóżka przed godziną 23:00. Pamiętajcie, chodzi o położenie się, a nie o zaśnięcie. Nawet jeśli przez jakiś czas nie możecie zasnąć, samo spokojne leżenie z zamkniętymi oczami i odprężenie sprawia, że organizm się regeneruje i ładuje baterie. Mała wskazówka dotycząca snu: na godzinę przed snem odłóżcie telefon i wyłączcie telewizor, aby mózg mógł się wyciszyć. Można posłuchać spokojnej muzyki lub wymoczyć stopy w ciepłej wodzie. Temperatura wody nie powinna być zbyt wysoka, około 40 stopni. Moczcie stopy, aż ciało lekko się spoci. Do wody można dodać garść bylicy lub kilka plasterków imbiru, co dodatkowo pomoże skierować energię życiową ki i krew w dół, zapewniając spokojniejszy sen. Metoda druga: jedz właściwe jedzenie, aby zatankować organizm. Energia organizmu pochodzi głównie z pożywienia, które spożywamy, więc to, co jemy, jest niezwykle ważne. Jedz więcej pokarmów energetycznych. Co to są pokarmy energetyczne? To naturalne, pełnowartościowe produkty, pełne sił witalnych, na przykład pełne ziarna zbóż, takie jak proso brązowy, ryż, owies, świeże warzywa i owoce, wysokiej jakości białko z jaj, ryb itp. Te produkty są najlepiej przyswajane przez naszą śledzionę i żołądek i przekształcane w energię życiową i krew, która odżywia cały organizm. Jest więcej czarnych pokarmów. Wielokrotnie podkreślałem, że nerki są fundamentem. W teorii pięciu kolorów medycyny chińskiej czarne pokarmy wchodzą do meridianu nerek i najlepiej wzmacniają ich energię. Dlatego, drodzy przyjaciele, możecie świadomie jeść więcej czarnego sezamu, czarnej fasoli, czarnego ryżu, morwy, czarnych grzybów, mun i tepa. Na przykład codzienne picie rano kleiku z zmielonego czarnego sezamu, czarnej fasoli, czarnego ryżu i orzechów włoskich przy regularnym stosowaniu przyniesie ogromne korzyści dla wzmocnienia nerek, odżywienia esencji, przyciemnienia włosów i wzmocnienia zębów. Unikaj pokarmów wysysających energię. Należy jeść jak najmniej lub wcale nie jeść rzeczy surowych, zimnych i wychładzających, takich jak lody zimne, napoje, owoce prosto z lodówki. Te zimne produkty, dostając się do organizmu, najbardziej szkodzą energii yang naszej śledziony i żołądka. Gdy energia yang śledziony i żołądka jest niewystarczająca, fabryka produkująca energię życiową i krew nie ma wystarczającej mocy.
Należy również unikać wszelkiego rodzaju smażonych, grillowanych i wysoko przetworzonych śmieciowych produktów. Metoda trzecia udrożni meridiany. Ruszaj się, aby ożywić energię życiową i krew. Samo jedzenie bez ćwiczeń sprawia, że energia łatwo ulega zastojowi. Potrzebujemy aktywnego wysiłku fizycznego, aby udrożnić meridiany i sprawić, by energia życiowa i krew płynęły swobodnie po całym ciele jak rzeka. Praktykuj łagodne, tradycyjne formy ćwiczeń. Nie polecam tutaj intensywnych ćwiczeń, które mogą uszkodzić kolana. Zamiast tego gorąco polecam kilka form szczególnie odpowiednich dla osób w średnim i starszym wieku. 8 kawałków brokatu Baduan Jin Tai Chi. Stanie na postawie Zhan Zhuang. Ruchy w 8 kawałkach brokatu i Tai Chi są powolne, łagodne i harmonizują ciało z umysłem. Nie tylko rozciągają mięśnie i ścięgna, ale co ważniejsze, regulują mechanizm ki i promują krążenie energii i krwi w całym ciele. Codzienne wykonywanie jednego zestawu rano w parku z innymi sprawi, że przez cały dzień będziecie czuć się pełni energii i świeżości. Jeśli nauka ruchu wydaje się Państwu kłopotliwa, istnieje jeszcze prostsza i bardzo skuteczna metoda stanie na postawie Zhan Zhuang. Po prostu stańcie jak drzewo stopy na szerokość barków, nogi lekko ugięte, ręce przed klatką piersiową lub brzuchem, jakbyście obejmowali piłkę. Wystarczy tak prosto stać, zaczynając od 5 minut dziennie, stopniowo wydłużając czas do 10-20 minut. Poczujecie ciepło w dłoniach i lekkie pocenie się ciała, to znak, że energia życiowa i krew zaczynają swobodnie krążyć, a energia się gromadzi. Mały trik na wzmocnienie zębów, stukanie zębami kołci. Nauczę Państwa jeszcze jednego ćwiczenia, które można wykonywać wszędzie i o każdej porze specjalnie na zęby. Nazywa się stukanie zębami. Rano i wieczorem, po umyciu zębów lub gdy macie wolną chwilę, lekko zamknijcie usta i pozwólcie górnym i dolnym zębom rytmicznie, niezbyt lekko i niezbyt mocno uderzać o siebie, wydając dźwięk klekotania. Wykonujcie to około 100 razy za każdym razem. To ćwiczenie bezpośrednio stymuluje korzenie zębów, pobudzając krążenie energii życiowej i krwi w dziąsłach i przyzębiu. Jest to najprostsza i najskuteczniejsza starożytna metoda wzmacniania zębów. Metoda czwarta: pielęgnuj ducha, uspokój serce i umysł, aby zmniejszyć wewnętrzne zużycie. Pielęgnowanie serca to również najbardziej fundamentalna zasada. Medycyna chińska mówi, spokojne serce może zapobiec tysiącom chorób. Cała nasza złość, lęk, napięcie i narzekanie to bezsensowne marnowanie naszej cennej energii. To jest właśnie wewnętrzne zużycie. Siła niszcząca wewnętrznego zużycia jest większa niż zarywanie nocy czy złe odżywianie. Trzeba się wyluzować.
Spróbujcie trochę odpuścić, mniej przejmować się sprawami, na które nie macie wpływu. Dzieci i wnuki mają swoje życie i swoje ścieżki, pozwólcie im iść własną drogą. Skupcie uwagę z powrotem na sobie. Róbcie rzeczy, które przynoszą wam spokój i radość, takie jak pielęgnacja kwiatów, spacery, wędkowanie, kaligrafia, śpiewanie, taniec. Kiedy jesteście pogrążeni w czymś, co kochacie, wasz mózg jest zrelaksowany, a energia się gromadzi. Angażujcie ciało, a oszczędzajcie umysł. Można wykonywać lekkie prace fizyczne na miarę swoich możliwości, takie jak zamiatanie, ścieranie kurzu, sprzątanie pokoju. Kiedy ciało porusza się w rytmiczny sposób, nasz nadmiernie myślący mózg może odpocząć. Kiedy ciało i umysł są zrelaksowane, energia naturalnie zostaje zachowana. Dobrze, przyjaciele, dzisiaj od recesji dziąseł doszliśmy do wielkiego systemu energetycznego naszego ciała. Podsumujmy raz jeszcze najważniejsze punkty. Po pierwsze, proszę, abyście Państwo zapamiętali, recesja dziąseł nie jest chorobą nieuleczalną ani odizolowanym problemem jamy ustnej. To sygnał przypominający, że energia waszego ciała, a zwłaszcza energia nerek, jest już osłabiona i nadszedł czas, aby o siebie zadbać. Po drugie, metody dbania o siebie wcale nie są skomplikowane i kryją się w naszym codziennym życiu. Podsumowałem je dla Państwa w 4 musach. Musimy dobrze spać. To jest ważniejsze niż jakikolwiek suplement, to najlepszy suplement na świecie. Musimy dobrze jeść. Jedzcie więcej naturalnych, pełnowartościowych produktów, a zwłaszcza więcej czarnych pokarmów wzmacniających nerki. Musimy łagodnie się ruszać. Regularnie praktykujcie 8 kawałków brokatu tai chi lub stanie na postawie, uzupełniając to codziennym stukaniem zębami. Musimy uspokoić umysł. Mniej się martwcie, mniej złoście, ograniczajcie psychiczne, wewnętrzne zużycie. To jest silniejsze niż jakikolwiek lek wzmacniający. Na koniec chciałbym Państwa szczególnie przestrzec, pod żadnym pozorem nie kupujcie i nie zażywajcie leków na własną rękę. Medycyna chińska opiera się na diagnozie różnicowej. Niedobór u każdej osoby jest inny. Może to być niedobór yin, niedobór yang, niedobór ki lub niedobór krwi. Użycie niewłaściwego leku może OWF zaszkodzić organizmowi. Jeśli Państwa objawy są poważne, koniecznie należy znaleźć rzetelnego i profesjonalnego lekarza medycyny chińskiej, który postawi diagnozę. Dopiero pod okiem specjalisty, na przykład takiego jak dr Piotr Nowak, stosowanie leków jest najbezpieczniejsze i najskuteczniejsze. Nasz organizm jest niezwykle mądry. Każdy objaw, który się pojawia, to forma dialogu z nami. Jeśli zrozumiemy ten sygnał, na czas zatkamy dziury i powoli uzupełnimy energię, z czasem będziecie Państwo mile zaskoczeni, odkrywając, że nie tylko problem recesji dziąseł uległ poprawie, ale także wasz ogólny stan ducha, sen, apetyt i siły witalne.
Stają się coraz lepsze. Mam nadzieję, że dzisiejszy film przyniesie prawdziwą pomoc i nadzieję tym z Państwa, którzy zmagają się z problemem recesji dziąseł. Jeśli uważacie, że te informacje były wartościowe, nie zapomnijcie dać łapki w górę i podzielić się filmem z przyjaciółmi, którzy mogą tego potrzebować. Życzę wszystkim zdrowych i mocnych zębów. Do zobaczenia w następnym filmie.